W punkcie pierwszym uznaje obwinioną Agnieszkę Kuszewską za winną popełnienia zarzucanych jej w punktach od pierwszego do ósmego obwinienia czynów wypełniających dyspozycje artykułu 343 ust. 1 w związku z artykułem 156 ust. 1 ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska i za to na tej podstawie przy zastosowaniu artykułu 9 paragraf 2 w związku z artykułem 24 1 i 3 Kodeksu Wykroczeń wymierza jej karę łączną grzywny w wysokości 3000 zł. Zasądza od obwinionej na rzecz Skarbu Państwa koszty postępowania w kwocie 120 zł i wymierza opłatę w kwocie 300 zł. Proszę Państwa, proszę. Tytułem ustnych motywów wyroku. W ocenie sądu wina okoliczności czynów zarzucanej obwinionej wątpliwości nie budzą, bowiem zebrany w sprawie materiał dowodowy potwierdził popełnienie wykroczeń z artykułu 343 ustawy Prawo o ochronie środowiska. Zgodnie z tym przepisem, kto narusza zakaz używania instalacji lub urządzeń nagłaśniających określony w artykule 156 tejże ustawy, podlega karze grzywny. Artykuł 156 mówi, że zabrania się używania instalacji bądź urządzeń nagłaśniających na publicznie dostępnych terenach miast, terenach zabudowanych, terenach przeznaczonych na cele rekreacyjno-wypoczynkowe. Tak naprawdę żadna ze stron nie kwestionowała okoliczności samych popełnienia czynów, które zostały zarzucone obwinionej, a obwiniona wnosiła o umorzenie postępowania lub odstąpienie od wymierzenia kary. Biorąc pod uwagę obowiązujące przepisy, Kodeks Wykroczeń nie przewiduje możliwości umorzenia postępowania z uwagi na znikomą społeczną szkodliwość czynu. Wykroczenia same w sobie mają niską społeczną szkodliwość czynu, zatem umorzyć postępowania na tej podstawie nie można. Taką okoliczność można ewentualnie uwzględnić przy wymiarze kary. W ocenie sądu właśnie o karę chyba w tej sprawie chodzi. Oskarżyciel wnioskował o przyjęcie recydywy z uwagi na popełnienie przez obwinioną w przeciągu ostatnich 2 lat takich samych wykroczeń. A recydywa wielokrotna z artykułu 38 Kodeksu Wykroczeń wskazuje, że ukaranemu co najmniej dwukrotnie można za podobne wykroczenia umyślne można wymierzyć karę aresztu, choćby było to zagrożone karą łagodniejszą. W ocenie sądu nie ma podstaw do wymierzania kary aresztu w przedmiotowej sprawie. Byłaby to kara zbyt surowa, biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności sprawy. Z drugiej strony pan obrońca wnosił o odstąpienie od wymierzenia kary. Można odstąpić od wymierzenia kary w sytuacji, kiedy biorąc pod uwagę charakter i okoliczności czynu lub właściwości i warunki osobiste sprawcy, Na to pozwalają. W ocenie sądu okoliczności przedmiotowej sprawy nie pozwalają i nie uzasadniają przesłanki odstąpienia od wymierzonej kary, bowiem obwinionej zarzuca się w tym postępowaniu popełnienie 10 wykroczeń. Nie ulega wątpliwości i sąd ustalił to po postępowaniu dowodowym, że obwiniona miała świadomość, że dopuszcza się popełnienia wykroczeń, czyli że de facto używa nagłośnienia, śpiewając w strefie uzdrowiskowej. Samo śpiewanie nie jest zabronione, zabronione jest używanie nagłośnienia. Wiedząc to, dopuszczała się popełnienia wykroczeń i nie występując formalnie o zgodę na występy z nagłośnieniem, ani też nie śpiewała bez niego, co wtedy nie byłoby wykroczeniem. W ocenie sądu wszyscy są równi wobec prawa i wszyscy winni to prawo stosować. Jeżeli jest to, zdaniem sądu jest to uprawnienie, ale także obowiązek. Obwiniona winna stosować się do obowiązującego prawa i także w ocenie sądu nie zasługuje na uwzględnienie twierdzenia, że inne osoby w podobnych okolicznościach dopuszczały się popełnienia wykroczeń, bowiem sąd rozpoznaje tylko tą sprawę dotyczącą właśnie tej obwinionej i zarzutów jej dotyczących. I biorąc pod uwagę, co do samej kary, biorąc pod uwagę deklarowaną sytuację materialną i osobistą, sąd uznał, że kara 5000 zł za 10 czynów, które były zarzucane obwinionej w tym niniejszym postępowaniu, jest karą zbyt surową. W ocenie sądu kara 3000 zł jest adekwatną do stopnia społecznej szkodliwości czynu. Także sąd ma nadzieję, że będzie miała skutek wychowawczy wobec obwinionej. Biorąc pod uwagę, że obwiniona jest w stanie ponieść karę grzywny, sąd także ustalił, że jest w stanie ponieść koszty postępowania w łącznej kwocie 375 zł. To wszystko. Dziękuję Państwu.
Sąd nie podzielił w całości argumentacji Straży Miejskiej, albowiem kara została orzeczona znacznie niżej aniżeli ta wnioskowana przez Straż Miejską. Tym niemniej, no, co do istoty sprawy nie zgadzamy się z treścią wyroku i będziemy czekali na pisemne uzasadnienie, które sporządzi sąd pierwszej instancji i będziemy składać odwołanie do Sądu Okręgowego w Koszalinie. Tym niemniej, tak jak podkreślam, wyrok szanujemy, ale uważam, że będziemy korzystali z naszego prawa, które nam przysługuje, czyli prawo do apelacji, oczywiście po wnikliwej analizie uzasadnienia. Dziękuję.
Tutaj przede wszystkim taką najważniejszą kwestią jest to, że nagłośnienie zastępuje mi instrument muzyczny, akustyczny, który W takim przeciętnym, normalnym przypadku mogłabym zastosować. U mnie jest to po prostu niemożliwe i nagłośnienie jest dla mnie po prostu ułatwieniem zastępowania instrumentu akustycznego właśnie poprzez nagłośnienie.
Jesteśmy zadowoleni, że kara została obniżona, aczkolwiek ta kara, która była wnioskowana przez Straż Miejską, to mówiła o 5 tysiącach złotych, 3 tysiące złotych.
Co do wyroku, przyznam szczerze, że muszę to po prostu przemyśleć, muszę to przetrawić, musi to do mnie dotrzeć, także jest to taki czas, kiedy
No co do reszty wiadomo, jesteśmy nieukontentowani i wydaje mi się, że będzie postawiona apelacja, ale na ten temat jeszcze porozmawiam z
na razie jest to wszystko na gorąco, na świeżo, także muszę to sobie po prostu ułożyć w głowie.
A będzie można jeszcze Panią usłyszeć przy kołobrzeskim molo?
Myślę, że tak. Myślę, że będziemy się starać o to, żeby można było, bo są głosy ludzi, którzy bardzo się tego domagają i bardzo mnie wspierają w tej całej sytuacji, także mam ze swoimi fanami, o można tak powiedzieć, liczny kontakt i to są ludzie, którzy naprawdę bardzo, bardzo mocno mnie wspierają.
Krzysztof Szostak, zastępca komendanta Straży Miejskiej w Kołobrzegu. Będzie bardzo zdrowa trafiła względem, ponieważ pani Agnieszka od 5 lat na terenie miasta Kołobrzegu prowadzi swoją działalność.
Jest Pani zaskoczona tym wyrokiem?
Z krótkimi przerwami w 2022 roku prawomocnymi wyrokami została skazana za czyn takimi.
Trudno, myślę, że trochę tak, na pewno, tak, na pewno trochę tak.